Szanowni Państwo, ostatnio działo, działo się bardzo dużo wydarzeń yy, w Polsce. Między innymi ustawa Bezkarność Plus, no i Piątka Kaczyńskiego. Yy, no, ale na początku chciałbym oddać głos panu Piotrowi Wawrzyniakowi, prezesowi partii KORWiN w okręgu pilskim. Bardzo proszę.
Proszę Państwa, dzięki wielkiej akcji klubów Konfederacji w całej Polsce, której bardzo ważną rolę grają członkowie i sympatycy Korwina, poszliśmy do biur poselskich wszystkich posłów PiSu, by zaprotestować przeciwko ustawie, którą roboczo nazwaliśmy Bezkarność Plus. Znacie Państwo zasady. Wystarczy w dobrej wie- wierze działać na rzecz walki z kowidem, żeby być ułaskawionym z każdego właściwie przestępstwa e, lub z rzeczy, która podchodzi pod paragraf. Udało się na chwilę zatrzymać tą akcję. Zobaczymy, jak będzie dalej, ale jest to też drobny, ale sukces naszego środowiska. Dziękuję.
Szanowni Państwo, ja sobie ja skomentuję ustawę, yy, piąt, tak zwaną Piątkę Kaczyńskiego. Yy, no, jakby nie było, wywołała ona bardzo duże kontrowersje. Yy, My oczywiście sprzeciwiamy się tej ustawie, bo ona po prostu uderza w rolników. Yy, Niestety z naszego okręgu bardzo, bardzo dużo posłów zagłosowało za tą ustawą. Ja sobie pozwolę przeczytać imiona i nazwiska po, państwu posłów. Pan Krzysztof Czarnecki z PiSu, pan Marcin Porzucek też z PiSu, pani Maria Janyska z Platformy Obywatelskiej, pani Marta Kubiak z Prawa i Sprawiedliwości, pan Romuald Ajchler z Lewicy i pan Jakub Rutnicki. Szanowni Państwo, ci posłowie nie zasługują na to, żeby pełnić mandat posła. Tacy ludzie nie po prostu, to jest karygodne, żeby głosować za ustawą, która uderza w rolników, którzy w głównej mierze, jakby nie było, karmią ludzi, bo poświęcają wiele czasu na plony, żeby to wszystko urosło, żeby to miało, żeby ludzie mieli co po prostu jeść, a ci posłowie, przynajmniej zwłaszcza z naszego okręgu, zagłosowali za tak skandaliczną ustawą, yy, co jest po prostu, po prostu ciężko to jakkolwiek komentować. Yy, Po prostu apel do państwa posłów. Złóżcie, proszę państwa, mandaty, bo to, co robicie, to jest skandal w najczystszej postaci. Dziękuję.